Witam Państwa na moim kolejnym wywiadzie. Dzisiaj goszczę Łukasza Małodobrego, byłego rugbistę, kulturystę i menadżera też.
Witam. Tak, zgadza się.
Słuchaj Łukasz, no nie będę tutaj kłamał, że się znamy, ponieważ mieliśmy taki swój epizod w sekcji rugby. Ty byłeś zawodnikiem, byłem kierownikiem drużyny.
Zgadza się.
Przypomnij, jak trafiłeś do rugby, jak tam wspominasz te czasy?
Tak, do rugby trafiłem generalnie za namową Maćka Misiaka, który był moim sąsiadem.
Czyli tradycyjnie?
Mieszkał dwa piętra wyżej. Tak, z racji tego, że cały czas uprawiałem jakiś tam sport, byłem czynnym osobą, która generalnie czynnie wykonuje jakieś tam swoje zajęcia sportowe. Maciek, widząc moje gabaryty, namówił mnie do gry w rugby, oczywiście do formacji młyn, bo za szybko nie biegałem. I tak to się rozpoczęło i tak jak wspomniałeś, tak, byłeś kierownikiem drużyny. Pamiętam, jak śpiewaliśmy wspólnie piosenki Orkan to wiatr.
<laughs>
Jeździliśmy razem na mecze, więc naprawdę fajna przygoda w moim życiu i dzięki temu poznaliśmy się i poznałem wielu innych znakomitych osób z Sochaczewa i z Polski.
Natomiast tak w miarę szybko zrezygnowałeś z uprawiania tego sportu. Co było przyczyną?
Tak, przyczyną tego, że zrezygnowałem ze sportu, była kontuzja, której nabawiłem się na Mistrzostwach Polski w Poznaniu, z tego co pamiętam. Po jakiejś tam niefortunnej szarży wywichnąłem sobie obydwa stawy barkowe, więc tak naprawdę próbowałem to w jakiś sposób leczyć, przeszedłem dwie operacje, no ale z każdym kolejnym meczem te barki wypadały, pomimo tych stabilizatorów, które załatwił mi świętej pamięci teraz już pan Pietrak, no to nie udało się, że tak powiem, dalej kontynuować tego sportu. No i dalej poszedłem w siłownię, był to bardziej sport mniej, że tak powiem, kontaktowy, bardziej stabilny, mniej kontuzjogenny.
Ale tak od razu poszedłeś w kulturystykę, czy to kilka lat minęło?
Nie, kilka lat trwała ta moja rekonwalescencja, w której udało się zdobyć dobre 10 kilo masy tłuszczowej, <laughs> lekkich stanów depresyjnych, bo to niestety człowiek, który dużo aktywnie spędza czas, że tak powiem, byłem uziemiony, więc z tego co pamiętam, to gips miałem, że tak powiem, od pasa aż po samą szyję, raz jeden bark, raz drugi bark. Operacje były dosyć poważne, więc tak, przez pewien czas nie robiłem ze sobą nic.
I potem co? Rehabilitacja na siłowni i dalej
Tak, no akurat tutaj w trakcie tej rehabilitacji, tych operacji usłyszałem od lekarza wyrok, że już nigdy nie będę mógł trenować na siłowni i generalnie sport to dla mnie zło, żebym sobie to odpuścił dla własnego zdrowia.
wyczyn.
No ale jak się później okazało, udało się jakoś przebrnąć pozytywnie przez tą rekonwalescencję i obecnie trenuję tak więc.
I zostałeś kulturystą.
Tak, i zostać kulturystą.
Tutaj oprócz ciebie jeszcze w Sochaczewie jest Piotrek Zieliński, też, który jest zawodnikiem kulturystyki. Czy ze sobą współpracujecie?
Znaczy był pewien czas, że uczęszczałem do Piotrka, do klubu Jimmy. Tak naprawdę za namową Piotrka zdecydowałem się na udział w jakichś tam zawodach. Tak, był pewien okres czasu, gdzie się wspieraliśmy, jeździliśmy wspólnie na zawody. Wspólnie trenowaliśmy, wspólnie kręciliśmy cardio godzinę codziennie rano, więc przed zawodami, więc tak, wspieraliśmy się i współpracowaliśmy.
I reprezentujesz, z tego co się doczytałem, klub Black and White Ostrów. Dlaczego? Dlaczego nie Sochaczew?
Ponieważ nie ma w Sochaczewie klubu, który należałby do Związku IFBB, znaczy do Polskiego Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego. Black and White, dlatego że mój pierwszy trener Jacek Ratusznik był też podopiecznym pana Grzegorza Kępy, który jest założycielem klubu. I tak było najprościej.
Tego najprościej. Na czym polega trening i jaka jest dieta kulturysty w tym okresie przygotowawczym i po tym, jak to się zmienia w okresie już im bliżej zawodu, bo chyba to się troszkę zmienia, tak?
Wydaje mi się, że można to przedstawić w takich dwóch wariantach. Pierwszy to jest to sezon budowania masy mięśniowej. Już mówię o takich zawodnikach, którzy są w gazie, którzy już startują. W tym czasie, tak jak wspomniałem, budują masę mięśniową, regenerują się, cały czas poprawiają swoje wyniki, jeśli chodzi o siłę, jeśli chodzi o właśnie o te przyrosty. Ten etap trwa około 12-14 tygodni, jest to okres redukcji. No i tutaj dieta niewątpliwie jest bardzo istotnym elementem w całych tych przygotowaniach. Dieta i trening oczywiście, tak? Więc tak w skrócie opowiem, że zawodnik, który bierze udział w sportach sylwetkowych, wielu z nich to jest taki schemat, że rano codziennie biegają cardio, robią to na czczo, chociaż są różne szkoły, jedni twierdzą, że tak jest lepiej, inni, że nie. Badań naukowych na to nie ma, że jest to lepsze, ale większość osób tak robi. Natomiast kolejną jednostką treningową jest trening siłowy, czyli typowy trening na siłowni i często jeszcze po tym treningu robi się kolejny trening, czyli ten tak zwane cardio, tak? Po to, żeby pogłębić ten deficyt kaloryczny i żeby szybciej pozbyć się tej zbędnej tkanki tłuszczowej.
Czyli ciężka robota, jednym słowem.
Może na samym początku dla kogoś, kto zaczyna, jest to ciężkie. Dla mnie z biegiem lat, wraz z tym, jak nabierałem doświadczenia, nie było już tak trudne, ale tak na pewno trzeba się pozbyć tych rzeczy wszystkich wygodnych, tych komfortowych i po prostu tych, trzeba się wyzbyć tego, co inni nazywają zdrowym rozsądkiem, tak zwanym, więc po prostu zawodnik nie może sobie pozwolić, żeby sobie wyjść w weekend, że tak powiem, z kolegami na piwo, zjeść pizzę, czy iść na wesele i, że tak powiem, kosztować.
Znaczy, no wesele chyba można pójść trochę się poruszać, potańczyć, ale
Jak najbardziej w formie cardio, ale tu niestety alkohol nie sprzyja i te ciasta, torty również, ale to wszystko idzie pogodzić. No ale to też często jest tak, że zawodnik idąc na tego typu imprezy idzie ze swoim pojemnikiem, gdzie raczej nie jest to dla niego zbyt komfortowe, bo każdy się patrzy, człowieku, ty normalny jesteś?
no tak, <laughs> co on tam je?
<laughs> Weź się napij jak człowiek i zjedz jak człowiek, a i tak to wygląda. Ale generalnie tak, jest to systematyczna, ciężka praca. W moim odczuciu no po prostu trzeba się wyzbyć tych wszystkich komfortów, które się miało wcześniej. Tak?
I czy teraz mógłbyś przybliżyć trochę jakichś takich ciekawostek, być może technicznych, bo tak dla przeciętnego zjadacza chleba, no to kulturysta się kojarzy z tym, że wyjdzie gdzieś tam na scenę, oczywiście odziany tylko w majteczki i tam się pręży, te muskuły przodem, tyłem.
Mhm.
Czy są to jakieś określone figury, czy to jest program dowolny, jak to się dobiera i co jest punktowane przede wszystkim?
Jasne, ja może bardziej powiem na własnym przykładzie. To, co wspomniałeś, szeroko pojmowana kulturystyka, czy też sporty sylwetkowe, czy fitness obecnie, to każda tak naprawdę to jest inna kategoria. Jest kulturystyka klasyczna, jest właśnie bardzo, to w czym ja biorę udział, to jest męska sylwetka atletyczna, czyli anglojęzyczna nazwa to jest Muscular Men's Physique. Teraz jest duży boom na fitness kobiet, więc tak naprawdę każda ta kategoria, że tak powiem, ma swoje odmienne, tak jak wspomniałeś, sposoby prezentowania siebie i oceniania.
Jakieś reguły.
Na własnym przykładzie powiem, że u nas każdy z zawodników bierze udział. Podstawowym takim elementem, <laughs> odzieniem to są krótkie spodenki, które sięgają do kolan. No i są określone figury, czyli pozycja przodem, pozycja bokiem, pozycja tyłem. Były swego czasu też takie wyjścia indywidualne, że w rytm muzyki mogłeś się zaprezentować w jak najlepszy sposób. I tak naprawdę to jest oceniane, no oceniane jest tutaj wszystko i naprawdę jest to bardzo subiektywny sposób. Sam sposób oceniania jest bardzo subiektywny i tak naprawdę liczy się wszystko. Jest odpowiedni poziom odtłuszczenia organizmu, odpowiedni poziom, tak powiem, nabicia tych mięśni, żeby one były pękate w takim formacie 3D, wtedy jest to najfajniej to wygląda.
Do tego oczywiście odpowiednia jakość skóry, czyli ta skóra musi być zadbana, więc bardzo często zawodnicy, większość zawodników peelinguje swoje ciało na 2-3 tygodnie już przed startem, żeby ta skóra była estetyczna. Właśnie estetyka szeroko rozumiana, czyli włosy na głowie, uśmiech, generalnie prezencja, jaką ktoś przedstawia na tej scenie, więc tak naprawdę jest mnóstwo różnych czynników, ale takie podstawowe no to jest odpowiednie zaprezentowanie się w tych figurach, tak, które są wymagane. Tak więc.
Czyli tak troszeczkę z charakteru trzeba być narcyzem do tego sportu.
Tak, ja jestem i dlatego mi dobrze w tym idzie. Nie, ale może być to śmieszne, ale tak, no trzeba wyjść przed sędziów, trzeba się uśmiechać, trzeba w jakiś tam odpowiedni sposób spinać ten brzuch, napinać te mięśnia, uwidaczniać je na tyle, żeby to było miłe dla oka. Więc to, co wspomniałeś, narcystycznym jest samym to, że trzeba w tym lustrze niestety pozować, długo spędzać, szukać swoich najlepszych pozycji, szukać sposobów, jak, że tak powiem, zakamuflować swoje jakieś tam wady, które się ma, a każdy je ma i po prostu też sposobem jest, żeby ich nie okazywać na tej scenie, tak?
Bardzo długo.
Wtedy jest się wysoko ocenionym.
No na swoim koncie masz już sporo osiągnięć, trochę tych krążków zawisło na twoich piersiach. I co to jest tak konkretnie? Bo dosyć tak mało się o tym pisze, ty też tak dosyć oszczędnie się tutaj prezentujesz w Sochaczewie, że tak nie do końca można wyłapać gdzie, co i jak. No wiem, żeby to medale Mistrzostw Polski, Mistrzostw Świata i czekałeś na medal Mistrzostw Europy.
Tak, to może od samego początku, tak w wielkim skrócie, z takich najważniejszych moich osiągnięć, którymi mogę się pochwalić, to był w Mińsku Mazowieckim Puchar Polski, zająłem drugie miejsce. Wcześniej oczywiście, zanim zająłem drugie miejsce, to wcześniej brałem udział w zawodach, startowałem z moimi kolegami, z którymi zawsze przegrywałem. No później udało się, że tak powiem, tą formę poprawić, zrobić na tyle wysoki progres, że zacząłem z nimi wygrywać. No i takim, że tak powiem, krokiem do przodu był Puchar Polski. W Mińsku Mazowieckim zająłem drugie miejsce. W związku z tym zostałem zakwalifikowany do reprezentacji Polski na Mistrzostwa Świata. I na Mistrzostwach Świata zająłem czwarte miejsce. Miałem remis punktowy z kolegą z Hiszpanii. On zajął trzecie miejsce, więc tutaj, że tak powiem, naprawdę jakieś szczegóły zadecydowały, czemu on był trzeci, a nie ja. Podejrzewam, że w moim przypadku są to tatuaże, które niestety są na niekorzyść zawodników, bo przykrywają jednak troszkę tej skóry.
No trochę jednak tak.
No ale te tatuaże muszę mieć, jak pewnie dojdziemy do tego, podejrzewam skąd i dlaczego.
No.
Więc Puchar Polski, następnie jakimś takim konkretnym osiągnięciem to był na Mistrzostwach Polski zająłem trzecie miejsce.
Z tych zawodów jestem najbardziej zadowolony, ponieważ miałem najlepszą formę i konkurencję miałem naprawdę na bardzo wysokim poziomie, więc to trzecie miejsce mogło być drugie, mnie w jakiś tam sposób satysfakcjonowało. Idąc za ciosem, <clears throat> z takich ważniejszych imprez, to były Mistrzostwa Europy w Santa Susana w Hiszpanii. Tam ku mojemu zaskoczeniu, bo nie nastawiałem się na nic wielkiego, bo to są Mistrzostwa Europy, udało mi się zająć również trzecie miejsce. Kolega, który wygrał Mistrzostwa Polski ze mną, zajął drugie miejsce, więc też jakiś tam progres mały był. No i ostatnim takim sukcesem w moim odczuciu, oczywiście prywatnym, jest to wicemistrzostwo Polski w tym roku w Kielcach.
Czy tak, sukcesy są. Masz okładkę w Sporcie dla Wszystkich, gdzie zostajesz zaprezentowany.
A tak, tak. To było w 2020, gdzie odwołali mi Mistrzostwa Polski i tutaj państwo sadowscy zaproponowali mi udział właśnie w sesji. Ku mojemu zaskoczeniu udało się skoczyć na okładkę, więc to też, że tak powiem, jestem z tego zadowolony i będę miał co wnukom pokazać. <laughs>
<laughs> Ale czy za tym idą jacyś sponsorzy, którzy w jakiś sposób wspierają, ewentualnie jakaś twarz już znana w reklamie, coś w tym kierunku?
Powiem tak, może w Polsce jest parę osób, które są w stanie, że tak powiem, wyżyć z tego i mają jakichś tam sponsorów, mają jakieś stałe pensje, mają dodatki w postaci suplementów i pewnie z jakichś różnych reklam pieniążki im wpadają. Natomiast ja nie jestem na tyle, że tak powiem, dobry, żeby w tą ścisłą czołówkę się dostać. A druga sprawa, nie mógłbym sobie na to pozwolić, ponieważ pracuję zawodowo, a kulturystykę i te wszystkie starty traktuję tylko i wyłącznie jako pasję.
No to teraz o tych pasjach, bo tak patrzę właśnie na ten tatuaż, takie znajome jakieś widzę tutaj paprotki, to oznacza Nową Zelandię, tak?
Tak, Nowa Zelandia, a, że tak powiem, bzika na punkcie Nowej Zelandii załapałem właśnie grając w rugby. W rugby, rugby, nie wiem do dzisiaj jaka jest poprawne określenie.
No powiedzmy w rugby, ustalmy, że jak się pisze, tak się czyta w Polsce, tak?
W rugby, tak? Tak, w rugby. No i tak jak pewnie większości zawodników w tamtym okresie, moim, że tak powiem, takim guru był Jonah Lomu, świętej pamięci. No i napatrzyłem się na tych Nowozelandczyków, na tych zawodników z Samoa, z Tongo, z Fidżi. Właśnie oni mieli takie tatuaże. No i też Dwayne Johnson, The Rock, ten aktor, on ma bardzo podobne te tatuaże, aczkolwiek ja nie kopiowałem tych tatuaży, tylko udało mi się odnaleźć osobę, która zajmuje się tym na co dzień, wie, co każdy symbol oznacza, więc nie jest to zlepek, że tak powiem, z grafiki Google, tylko wszystko ma tutaj swoją historię, jest zapisane w tym tatuażu.
Swoją historię i znaczenie.
Tak.
A tak pokrótce. Co tutaj jest zapisane? Bo ja tutaj widzę tą paprotkę słynną Black All Blacks.
Tak, to jest poplotka, to jest tak, z All Black, z tych wszystkich, to jest symbol nieustępliwości i waleczności. Nie będę się rozbierał, ale mam też symbole, które świadczą o tym, że mam dzieci, rodzeństwo. Mam też że tak powiem, wkopiowane imiona swoich dzieci. Brakuje jednego, muszę dorobić, bo niedawno się urodził, półtora roku temu. Więc tak, ale generalnie jest to kawał historii mojego życia z tym tatuażem.
Że to nie jest tylko rysunek, tylko coś znacznie większego.
Nie, ma on dla mnie bardzo duże znaczenie. Jeśli chodzi o popularny liść, no to mam tutaj drugi, więc też, tak, też liść Nowej Zelandii, All Blacks, tak, Nowej Zelandii.
O, <laughs> też jest. No i spełniłeś chyba swoje marzenie, będąc w Nowej Zelandii, czy na Nowej Zelandii na wycieczce.
Tak, udało nam się wyruszyć. Zawsze o tym marzyłem, zresztą do dziś moim marzeniem jest tam zamieszkać. Być może kiedyś się to uda zrobić, ale tak, znalazłem w końcu gdzieś tanie loty, była promocja przez Air China za jakieś tam nieduże pieniążki. Przygotowałem się pół roku do tej podróży i finansowo, i organizacyjnie, bo musieliśmy tam sobie wynająć camping car, żeby się poruszać, zwiedzać i mieszkać, że tak powiem, nad każdym jeziorem, na którym chcieliśmy. No i tak, niewątpliwie to było kolejne marzenie, które udało mi się spełnić, a być może uda się jeszcze powtórzyć.
Mecz rugby zaliczony? Obejrzany jakiś?
No nie, właśnie jak byliśmy w miejscowości Dunedin, mieliśmy już kupować bilety, czy mieliśmy zakupione, nie pamiętam, na tą ligę nowozelandzką, ale niestety dzień przed zawodami tam był atak terrorystyczny. Jak słyszałeś, tam chyba Australijczyk czy jakaś inna osoba tam rozstrzelał w kościele tych ludzi i w związku z tym ogłosili żałobę narodową.
A no było coś. Coś tam się działo takiego. Mhm.
No i mecz został odwołany, bo obawiali się, że może dojść do jakichś zamachów w trakcie meczu.
Mhm. Trzęsienie ziemi przeżyte?
Niestety nie.
Niestety nie.
<laughs> Śmieję się z tym niestety, ale na każdej plaży widnieją napisy, tabliczki, że możliwość występowania trzęsień ziemi, tak.
Natomiast przeżyty skok na bungee.
No tak, udało się przy okazji zaliczyć, widzisz, nawet zapomniałem o tym. <laughs> Udało się zaliczyć też skok na najwyższym bungee w Nowej Zelandii, więc to też niewątpliwie, no, że tak powiem, staram się ustawiać sobie jakieś cele w życiu i do nich konsekwentnie dążyć. Tymi celami najczęściej są jakieś tam marzenia, tak więc.
A powiedz mi, co się czuje przez te 5-6 sekund lotu w dół, tego spadania, bo potem to już tak trochę w górę, trochę w dół, to już tak, bo widziałem, że na twojej twarzy się bardzo różne tam malowały uczucia, od takiego lekkiego jakby przestrachu, aż potem po taką ulgę, odprężenie.
Tak, pomimo tego, no tak, człowiek jest na początku bardzo odważny, póki nie stanie już na tej krawędzi i nie spojrzy w dół. Jak się spojrzy w dół, znaczy to nie jest mój pierwszy skok na bungee, więc wiedziałem, że skoczę, więc się tego nie obawiałem, aczkolwiek fakt, ta wysokość robiła wrażenie. A co się czuje? No na początku czuje się strach. Jak się skacze, to dostajesz taki, że tak powiem, zachłyśnie się tak powietrze, że jesteś w stanie przez chwilę oddychać. Ale ja czuję że spełniam po prostu kolejne swoje marzenia, dobrze wykorzystuję ten czas, który mam. No i ta adrenalina jest naprawdę olbrzymia, więc spadając można się poczuć jak ptak, można to określić jakąś formą wolności chwilowej, takiej oderwania się od wszystkiego, bo nie myśli się o niczym innym, tylko o tym skoku, tak? To też jest fajne. Więc no tak,
Wspominałeś o dzieciach. Masz ich trójeczkę, czwórkę.
czwórkę. Tak.
Wiem, że twój syn Maciek trenował judo.
Tak, Maciej trenował judo, ma dosyć dużo krążków. Niestety z racji tego, że duże wymagania mają nauczyciele w szkole, więc musiał z tego zrezygnować, żeby sobie jakoś to wszystko poskładać. Poza judo jeszcze trenował boks, jeździłem do Warszawy, więc.
A młodsza?
Nikola z takich sportów. Nikola miała kiedyś smykałkę do sportów akrobatycznych, nawet troszeczkę uczęszczała, ale jeszcze jej się po prostu nie chciało. A później troszkę pograła tutaj w naszym klubie tenisa stołowego w Sochaczewie. Też podobno miała do tego dryg, no ale też jakoś tam, no po prostu nie poszła, no nie było jej to pisane.
Dryg zniknął.
No dalej mamy Filipa, który chodzi obecnie do pierwszej klasy tutaj do czwórki. Filip chce robić wszystko i chodzić na judo, i na rugby nawet przez chwilę, i na piłkę nożną, i na siłownię z tatą.
No.
Tak, no i najmłodszy Tymon. To akurat może wspomnę tylko odnośnie tej Nowej Zelandii, że śmiejemy się z żoną, bo ma po prostu taką karnację, taką skórę jak i różne takie centki na swojej skórze, jak taki się po prostu urodził, że po prostu chyba te duchy Maorysów nami tak przyleciały z tej Nowej Zelandii i stąd wygląda jak wygląda.
Duchy Maorysu. <laughs>
To jest
No może jak byliście do Nowej Zelandii, bardzo dużo myśleliście o nim i tak.
być może.
<laughs> No nie wypominam ci wieku, ale tak dochodzisz do 40 prawie.
Tak, mam 38 lat.
Tak. Jak długo można być kulturystą?
Znaczy powiem tak, no, żeby być kulturystą i żeby coś faktycznie osiągać i mieć z tego jakieś pieniążki, o których wcześniej pytałeś, to najlepszym wiekiem jest moim zdaniem, w moim odczuciu jest tak naprawdę zaczynać od najmłodszych lat, czyli od lat 20-22, i cały czas być w formie i trenować. I wtedy mając nawet 32 lata jest to bardzo dobry wiek do startów, bo wtedy też dochodzi taka dojrzałość mięśniowa, której młodsi zawodnicy nie mają, to zawodnicy mniej więcej wiedzą, o co chodzi, więc ciężko mi to teraz wyjaśnić. Ale żeby coś osiągać, no to myślę, że tak do 35 roku życia ma to sens. Później natomiast też można dalej z tym działać, bo są, że tak powiem, kategorie wiekowe zrobione, czyli są mastersi. W federacji, w której ja występuję, czyli IFBB, mastersi są od 40 lat, więc być może jeśli jeszcze kiedyś zdecyduję się wyjść na jakieś zawody, to już raczej właśnie w tej kategorii 40-latków.
Myślę, że się zdecydujesz. Myślę, że się zdecydujesz.
Więc Kulturystą takim czynnym może nie da rady być całe życie, bo to jednak wiąże się z zbyt dużą ilością wyrzeczeń i to też do końca nie jest zdrowe. Sama kwestia odwadniania. Się wspominam tutaj o jakichś tam innych dodatkach, ale sama kwestia odwadniania organizmu, otłuszczania ma wpływ na hormony. Więc, ale zamierzam całe życie, że tak powiem, trenować i czynnie być takim czynnym, może nie zawodnikiem, ale osobą, która pójdzie na siłownię, pobiega i chce to jak najdłużej utrzymać.
Bo na co dzień pracujesz w dużej korporacji zatrudniającej na świecie ponad tam 15 tysięcy ludzi bodajże, a może i więcej.
No chyba nawet więcej.
Znajduje się ona na tej liście Fortune 500.
Mhm.
I co tam robisz?
W wielkim skrócie jestem menadżerem transportu. Teraz troszeczkę zmieniłem, że tak powiem, swoją kierunkowość w firmie, ale praca generalnie polega na współpracy z klientami, na rozbudowywaniu kontaktów, na pozyskiwaniu nowych umów, kontraktów. W tak wielkim skrócie.
A jakie jest pozasportowe marzenie Łukasza Małodobrego?
No, myślę, że już wspomniałem o tym w trakcie naszej rozmowy i takim, znaczy z takich przyziemnych tematów, no to oczywiście zdrowie rodziny jest dla mnie najważniejsze i chciałbym, żeby zawsze wszyscy byli zdrowi. A z takich już bardziej moich narcystycznych zamysłów na dalsze życie, no to na pewno chciałbym przynajmniej może nie na zawsze, ale spróbować wylecieć do tej Nowej Zelandii i pomieszkać tam parę lat.
I tego Ci życzę, chociaż będzie bardzo przykro, że tak daleko się oddalisz od naszego miasta. Dziękuję, Łukaszu, za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Miło mi.